Cześć wszystkim, tutaj Przemas. Ja Wam pokażę dzisiaj, jak wyczyścić prawidłowo moduł, ten oto moduł koła w Roombie. Na YouTubie nie ma tego naprawdę do końca pokazano, jak to zrobić prawidłowo cały moduł, tylko częściowo jest zawsze pokazane. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak to zrobić prawidłowo cały moduł od początku do końca wyczyścić. Wyciągamy sobie nasz śmietnik, że tak powiem. Obracamy roombę. Mamy tu 4 śruby. Raz, dwa, trzy, cztery oraz piąta, która jest na szczotkach. Odkręcamy ją. Wyciągamy szczotkę. Nie pogubcie śrub. Oraz obudowę. Wyciągamy akumulator i odkręcamy sobie nasz moduł koła. Są to 3 śruby. Nie wiem, czy to dobrze widać. Jedna jest tutaj schowana. O, głęboko. Druga jest tutaj. Koło silnika szczotek. Szczotki, przepraszam. A trzecia tutaj. Mając nasz moduł koła, mamy 3 śruby kolejne. Raz, dwa. Dobrze widać to, czy nie widać? Widać tu. I trzecia jest tutaj. O, nie wiem, czy kamera to pokaże teraz. Może żebyście wiedzieli. Tu mamy sprężynę. Uważajcie na tą sprężynę, żeby wam nie uciekła. Najlepiej ją sobie po prostu tutaj zdjąć. Ona ma tu taki haczyk. Zdjąć z tego haczyka. O. Ściągamy całą sprężynę. I tu jest istotna sprawa. Tutaj to białe to jest zabezpieczenie przewodu przed ewentualnym uszkodzeniem podczas pracy koła w górę, w dół. No, ściągamy sobie to zabezpieczenie do góry. O, jak widać. I mamy wtedy przewód luźny. Następną czynnością jest wybicie tego bolca, który trzyma silnik i koło. Ten bolec przebiega wzdłuż dokładnie obudowy i elementu trzymającego silnika. Najlepiej zrobić to jakimś śrubokrętem malutkim. Włożyć w otwór i młoteczkiem delikatnie popukać, delikatnie, nie za mocno. On powinien troszkę puścić. O, jak widać, już puścił i wyciągamy bolec. Jeszcze troszkę.
O, i mamy nasz element, który trzyma silnik i element plastikowy. Mamy nasz moduł. To jest nasz moduł. Cały moduł zazębiania. Następnie odkręcamy śruby przytrzymujące silnik. Wyciągamy silnik i odkręcamy cały moduł zazębienia. 4 śruby. I teraz większość filmów kończy się na tym, że ludzie czyszczą, wyciągają te tryby tutaj po kolei sobie, o, i czyszczą sobie tryby. Raz, dwa, trzy. Tego czwartego tak się łatwo nie zdejmiecie. I na tym ich praca się kończy. Na wyciągnięciu, przeczyszczeniu i smarowaniu. Wyciągamy sobie ten bolec. Tutaj. Czy tam wałek przytrzymujący koło zębate. Żeby było nam łatwiej dojść. I delikatnie, ale to delikatnie podważamy trybik, obracając koło. Delikatnie, ze względu na to, że możecie uszkodzić sam tryb, jak i obudowę tutaj. Jeżeli Wam to nie pomoże, możecie spróbować delikatnie podważyć tutaj. O, ono już tam tutaj lata ładnie, także będzie to wychodzić. To koło już było czyszczone, także ono nie będzie miało żadnego brudu w środku, ale wierzcie mi, że naprawdę to, co tam po prostu jest czasami do wyciągnięcia, przechodzi wszelkie pojęcie. To koło nam szybko nie zejdzie, ponieważ są tu jeszcze ząbki na wałku. O, widzicie? Są ząbki naokoło wałka w tym miejscu. Więc należy podważyć koło od strony obudowy. Obracać koło i ono nam już wtedy ładnie, delikatnie wyjdzie. O, poszło. I mamy nasze koło. To koło już jest czyste, tak jak mówiłem, ponieważ ja już je wcześniej czyściłem. Generalnie będziecie mieli naprawdę dużo tutaj, bardzo dużo różnego syfu, kurzu, włosów i tym podobne. Także tak wygląda cały demontaż koła. Wy możecie śmiało wziąć te wszystkie tryby, wsadzić do wody z płynem do mycia naczyń, po prostu wymyć je porządnie, żeby one tam nic nie miały żadnego kurzu. Tak samo zróbcie sobie z obudową właśnie tam, gdzie wchodzą te wszystkie tryby i tak dalej. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o sam demontaż koła. Pamiętajcie, żeby przed złożeniem posmarować tryby. Nie smarujcie koła, absolutnie nie smarujcie koła, ponieważ kurz będzie się przyklejał do tego smaru.
A co wam to da? Da wam to na przykład, że roomba wam jadąc prosto nie będzie nigdzie skręcała, a także będzie prosto trafiała do swojej stacji dokującej. Na razie tyle. Cześć. Pa.